Witajcie, kochane panny, na Waszym horoskopie na październik 2025 roku. Zobaczmy, co kryją dla Was karty. Alchemia z numerem 8, bardzo dobry numer. Frekwencja alchemii aktywuje naszą magiczną zdolność i pamięć o tym, że mamy magię w nas sobie, wewnątrz nas. Każdy z nas ma potencjał, żeby dotrzeć do wewnętrznej, do wiedzy ancient, czyli tej dawnej wiedzy i pozwolić prawdziwemu alchemikowi przeprowadzić cudy transmutacji. Alchemia to dziedzina, w której no, usiłowano otrzymać złoto z innych metali czy z innych przedmiotów, tak? I ta karta właśnie to oznacza. Przypominam Wam, że Wy dzięki doświadczeniu i dostępowi do wiedzy, czy do Waszych własnych doświadczeń, zwłaszcza że Wy, kochane panienki, macie możliwość faktycznie przyjrzenia się rzeczom dookoła Was z uwagą do tego, jak są zbudowane, z atencją do detali i tak jakby rozbić je na czynniki pierwsze. Ta karta przypomina Wam, że nie tylko macie zdolność analityczną, ale również na bazie tej przeprowadzonej przez Was analizy jesteście w stanie stworzyć coś, co jest złotem. Zresztą zobaczcie, jaka ta karta ma piękne kolory. No, jak słońce. Dobra, idziemy dalej. Kolejna karta. A nowy początek przed Wami i nów. Ta karta nie ma w sobie żadnego znaku przypisanego, tak jak w innych kartach tej talii, w związku z czym jest to taka dla mnie najbardziej potężna energia zaczynania czegoś od początku, bo łączy w sobie wszystkie energie, energię wszystkich znaków. Może dlatego właśnie pojawia się tutaj przy tej alchemii, ponieważ mówi do Was, że idzie do Was jakiś potężny nowy początek. Coś nowego ma szansę zacząć się w Waszym życiu i przez tą alchemię jesteście namawiani do tego, żeby wykorzystać doświadczenia wynikające z obserwacji poprzednich rzeczy w Waszym życiu, tego, co się wydarzyło, to, czego się już nauczyliście i otworzyli się na ten nowy początek. Myślę, że ta alchemia może również mówić o tym, że ten początek tak naprawdę wynika od Was, że to Wy jesteście w stanie zainicjować go w swoim życiu i stworzyć coś pięknego, wielkiego i potężnego. Mamy tutaj kartę koziorożca, czyli również element Wam bliski, bo Wy też jesteście elementem ziemskim. I koziorożec jest również elementem kardynalnym, a więc tym, który zaczyna. Co dla mnie, myślę, że w jakimś stopniu wspiera tą myśl, którą miałam, że ten nowy początek wynika tak naprawdę z Was, że to nie jest coś, co się w Was zdarza. Jest on wynikiem Waszego myślenia do przodu, czyli przygotowania się na ten nowy początek. Tutaj jest kruk, który ukrywa swoje jedzenie na przyszłość. Kruk jest jednym z kilku zwierząt, który pokazuje swoją możliwość opóźnionej gratyfikacji. Korzyścią jest myślenie o tym, co potrzebujemy i czego będziemy potrzebować w przyszłości. Ta karta jest przypomnieniem, żeby planować do przodu i żeby szykować się na przyszłość. Kruki zresztą bardzo inteligentne stworzenia i faktycznie, nie wiem, czy widzieliście wideo na YouTube, jak dziękują za dobroć ludzi przynosząc prezenty, czyli jeśli widzimy takiego kruka i na przykład pomożemy mu właśnie w tych momentach, w których potrzebuje on jedzenia, nie może go odnaleźć, może się zdarzyć, że ten kruk będzie do nas regularnie wracał i przynosił nam pewne rzeczy. Także wygooglujcie sobie na YouTubie, są naprawdę fantastyczne wideo na temat tego, jak te zwierzęta są inteligentne. No i inteligencja jest również, jakby nie patrzeć, przypisywana Wam, drogie panny, bo pomimo tego, że jesteście ziemskim znakiem, wasz znak jest rządzony przez Merkurego, czyli ta nauka i intelekt jest u Was również bardzo silny, zdolności analityczne, które myślę, że doprowadziły Was do tego punktu. Myślę, że ta karta mówi właśnie o tym myśleniu do przodu, które miało miejsce w przeszłości. Wy się przygotowywałyście na ten moment, na to, żeby tak jakby z niczego zrobić coś wielkiego. Jeśli tak nie jest, to myślę, że jest to zapowiedź, że taki nowy początek nadejdzie i przygotujcie się na niego. Myślcie, zbierajcie energię, zbierajcie siły do tego, żeby zareagować czy zadziałać wtedy, kiedy będzie ku temu okoliczność. To jest wiedza. <laughs> Ciężko mi w tym momencie przetłumaczyć. Czas przypisany jest teraz. No, myślę, że jednak dla większości z Was to, co powiedziałam na samym początku, jest prawdą. To teraz jest czas na działanie. Wy się do tego przygotowywałyście przez jakiś czas, natomiast nadszedł moment na to, żeby pokazać swoją wiedzę, pokazać to, co zdobyłyście przez miesiące. To jest karta pokazująca, że Wy macie wewnętrzną wiedzę i jesteście w stanie dawać ją innym ludziom. Tutaj widzicie, jak ta wiedza z tej książki wychodzi poza granice waszego umysłu. Myślę, że w tym miesiącu będziecie miały szansę podzielić się swoimi doświadczeniami. Myślę, że czy to w pracy, czy w rodzinie jesteście w stanie pomóc komuś poprzez przekazanie im tego, czego doświadczyłyście w przeszłości. Myślę, że również będziecie w pewnym sensie imponować ludziom tą wiedzą, którą posiadacie.
Okej, no faktycznie. I mamy tutaj przeszłość, czyli ona, dla mnie to jest karta, która wspiera, że dla większości z Was Wy będziecie mieli możliwość wykorzystania tego, czego nauczyłyście się z przeszłości. Tu jest przypisany talizman tej karcie również i mówi o tym, że może właśnie jest jakiś element z Waszej przeszłości, który możecie trzymać przy sobie, żeby przypominał Wam o tym doświadczeniu, żebyście były w stanie sięgnąć do tego doświadczenia w momentach, w których będziecie tego potrzebować. Natomiast przede wszystkim mówi ta karta, żeby ze swojej przyszłości czerpać wiedzę i dawać ją innym osobom w tym miesiącu, przekazywać ją innym, dawać rady, czy jeśli macie rodzinę na przykład i chcecie coś przekazać swoim dzieciom, to tutaj karty sugerują tak, że to zostanie przyjęte, że Wy macie naprawdę tą wiedzę, która pomoże Wam prowadzić inne osoby w Waszym otoczeniu. A przed Wami naprawdę nowy i silny początek. No. Okej, zobaczmy co dalej, co jeszcze Tarot nam do tego powie. Drogie panienki, co u Was? Co u Was? Jakie konkretne może zdarzenia już pokażą nam karty Tarota? Może pokażą, jaki nowy początek, w czym jest ten nowy początek. Zobaczymy, jakie elementy się będą pojawiały w Waszych kartach. Panny, październik 2005 roku. Świat. No, pięknie. Czwórka buław. Siódemka kielichów. I pustelnik to jest Wasza karta. Wchodzicie w ten miesiąc faktycznie z taką energią bardzo radosną, bardzo skupioną na rodzinie, bardzo skupioną na Waszych fundamentach, na tym, co jest w Waszym życiu piękne. I no, w późniejszym czasie pokazują się jednak energie, że jesteście postawione przed jakimś wyborem, Jesteście postawione przed jakimś wyborem, jesteście zmuszone właśnie do tego, żeby zasięgnąć gdzieś, zamknąć się w jakimś stopniu we własnych doświadczeniach i skorzystać z tej wiedzy, o której wspominaliśmy, która była no, przez Was zgromadzona przez lata, jakieś doświadczenia przeszłe, czy wiedza, bo tutaj pojawiła się zarówno wiedza, jak i doświadczenia przeszłe, zmuszają Was do podjęcia tak jakby mądrej decyzji odnośnie tego, co robić dalej. Myślę, że dlatego ta karta kruka tutaj się pojawiła, przypominając Wam o tym, żebyście dokonywali tych wyborów w sposób, patrząc się w przyszłość. Jakie mogą być tego konsekwencje w przyszłości, tego podjętego przez Was wyboru i może faktycznie szykowały się na jakieś, na zimę, na trudniejsze czasy. Ten nowy początek w Waszym życiu no, nie będzie do końca łatwy, tak jakby właśnie być może otworzy on przed Wami kilka możliwości. Będziecie się wahać, będziecie się zastanawiać, czy to, co widzicie, jest faktycznie prawdą. Ta pannia <laughs> analiza i skupienie się na rozdrobnieniu tego, co jest przed Wami, waszymi oczami, może powodować, i to absolutnie nie jest Wam zalecane, to czego nie powinniście robić w tym miesiącu, to właśnie zamykać się w świetle swoich myśli i, przepraszam, w świecie swoich myśli i przeanalizowywać tą sytuację, bo to może powodować w Was nerwowość, to może powodować w Was no, nawet takie depresje. Zalecane Wam jest w tym miesiącu, żebyście inaczej niż zwykle spojrzeli się na sprawę z punktu widzenia Waszego serca. Jak najbardziej czerpcie z tych doświadczeń, które mieliście, ale nie pozwólcie im zawładnąć waszym umysłem, nie pozwólcie poprzednim doświadczeniom wpłynąć na nowe sytuacje i nowe możliwości, które pojawiają się w waszym życiu. Nowy początek jest przed Wami i ważne jest to, abyście podeszły do niego z otwartym sercem. Jesteście w stanie, macie magiczną możliwość do tego, żeby tworzyć magię w Waszym życiu, przetwarzać to, co się działo w przeszłości, na inną przyszłość, na złoto, które na Was czeka. Korzystajcie z tej wiedzy, ale nie pozwólcie jej sobie zawładnąć. No, pustelnik jest Waszą kartą i ma również numer 9, więc w pewnym sensie to jest w jakimś stopniu w Waszej naturze. I może dlatego właśnie no, poprzez moje ręce i wybrane przeze mnie karty Wszechświat usiłuje Wam przypomnieć, żebyście w tym roku sobie pozwoliły na coś innego. Jesteście jednym z ostatnich znaków, dla którego czytam i mogę już teraz powiedzieć, że ten motyw wychodzenia poza własną strefę komfortu jest bardzo widoczny. Otwarcie się serca jest czymś, co jest bardziej przynależne przeciwnemu Wam znakowi, czyli rybom, a tutaj jest Wam zalecane, także nie bójcie się robić rzeczy inaczej w tym miesiącu, a to umożliwi Wam otworzenie się na coś, co może być piękne, bo sama energia w początku miesiąca oznacza zaproszenie do tworzenia nowych fundamentów, czy zaproszenie do świata innej osoby, czy zaproszenie do rodziny, do wspólnej radości, które niestety w Was właśnie wywołuje odrobinę takie zastanowienie, czy to jest prawda, czy to nie jest tak, jak było wcześniej, i rozdrabnianie tego na małe części. Otwórzcie serce w tym miesiącu, kochane panny, i zobaczmy, co jeszcze jest tutaj u Was. Jaka rada jeszcze dla Was jest, jakiego zwierzaczka, z jaką radą dla Was wylosujemy. Mamy pingwiny. Pingwiny i jest energia ziemi, czyli wasza. Obudzę się do nowego znaczenia w moim życiu. Dzielę się energią i moimi doświadczeniami, czy dla tych, którzy mnie wspierają, czyli kochani, faktycznie pojawia się tutaj ten element taki, żeby dzielić się waszym doświadczeniem, pokazywać ją innym osobom, ale jednocześnie myślę, wracam do tego, żeby nie pozwalać tym myślom zamykać się. Może właśnie dlatego ta dziewiątka tutaj jest napisana, bo macie tendencję do tego, żeby się chować z poprzednimi doświadczeniami. Ta karta sugeruje, że jeśli na przykład poznajecie nową osobę, to dzielić się tym, przez co przeszłyście, ale nie pozwolić wpływać na to, jak czujecie, czy jak otwarte jesteście na nową znajomość. Czyli dzielić się wiedzą, ale dzielić się nią z miłością i tak, aby wspierać osoby dookoła Was. No. Myślę, że to wszystko, co dla Was mam. Życzę Wam cudownego miesiąca, Panny. Pa, pa!